Witam Państwa widzów w drugim odcinku Jaroszyński Smaży. Słuchajcie, piszę nowy projekt ustawy o powołaniu niezależnej policji antykorupcyjnej. Dlaczego? Bo to, co mamy teraz, to jest po prostu żart. C B A miał być tarczą przeciw korupcji, a stało się, przepraszam za słowo, zwykłym gównem do załatwiania politycznych porachunków. Polska potrzebuje realnej, niezależnej służby, która nie będzie pod żadną partią, tylko pod obywatelami. Chodzi o to, żeby każdy polityk, minister czy prezes spółki państwowej wiedział, że jak bierze łapówkę, to nie ochroni go legitymacja partyjna. Bo dziś wszyscy wiemy, że, że jeżeli jesteś swój, to jesteś nietykalny. A jak jesteś obcy, to C B A zrobi ci nalot o szóstej rano, żeby cię medialnie zniszczyć. Tak to po prostu działa. Dlatego składam projekt ustawy o policji antykorupcyjnej, oczywiście niezależnej, z budżetem gwarantowanym ustawowo, z jawnością działań i obowiązkiem raportowania do społeczeństwa, a nie do polityków. Koniec z fikcją, koniec z atrapami, prawdziwa walka z korupcją albo nic. No i proszę Państwa, mamy hit. Komisja Ustawodawcza zajęła się moim projektem ustawy o uchyleniu opłaty od posiadania psa. Wiecie, tego absurdu, absurdalnego podatku, którego w skali kraju daje śmieszne kilka milionów rocznie, a w praktyce jest podatek, jest to jak podatek od oddychania, no przyznajmy. I co robi komisja? Wniosek o odrzucenie w całości. Głosy za dwadzieścia dziewięć, przeciw czternaście, wstrzymujące osiem, czyli klasyka. Większość uznała, że obywatel musi płacić nawet za to, że ma psa. Szczerze, to jest żenada. Państwo, które nie potrafi walczyć z korupcją, z miliardowymi przekrętami na spółkach, nielegalna broń, a wiecie co? Oni wolą ludzie pieniądze za psa zabierać. cztery miliony, cztery milionów złotych z podatku od kundelka. Brawo za ten skandal. Już kolejny na waszej liście. I teraz, teraz najlepsze. Tłumaczą się, że to są pieniądze dla gmin. Serio? Wierzycie, wie, wiecie ile to daje? Tak mało, że nawet sprzątania chodnika z psiej kupy gmina za to nie sfinansuje. To są grosze, a oni bronią tego, jakby chodziło o połowę budżetu państwa. Jak to nazwać? Mini totalitaryzm w wersji Kowalewskiego. Władza zagląda ci do portfela, bo przygarnąłeś zwierzaka. Demokracja w wydaniu komisji polega na tym, że jak jest do wyboru złapać wielkiego oszusta, czy dobić właściciela psa, to wybierają to drugie. Ale spokojnie, ja tego tematu nie odpuszczę tak łatwo. Jak chcą utrzymywać taką bzdurę, to zobaczymy, czy będą mieli odwagę powiedzieć Polakom w twarz: pies jest luksusem, więc płaccie sobie podatek. I pamiętajcie, to samo towarzystwo później mówi wam o ochronie zwierząt, empatii, zielonym ładzie, hipokryzja, level maksimum. Dziękuję bardzo. Myślę, że spodobał wam się odcinek. Do widzenia.